Cześć, witam Was w nowym vlogu. Dzisiaj mamy czwartek. Jak widzicie, już się ubrałam, umalowałam, jestem gotowa do wyjścia. Emil też wrócił z pracy i jedziemy do Gdańska zawieźć moje papiery. Dzisiaj miałam też wyniki na jeszcze jeden kierunek studiów, który był takim awaryjnym. We wtorek chyba są wyniki z ostatniego, bo składałam na 3, także zobaczymy, jakie będą tam wyniki i ewentualnie wtedy przewiozę papiery między wydziałami, bo właśnie ten kierunek, który jest we wtorek, jeszcze mnie interesuje. Także na razie na to dziennikarstwo zawiozę i zobaczymy, jak to będzie dalej wyglądało. Wszystkie dokumenty już mam. Pogoda dzisiaj brzydka, ciekawe jak tam <laughs> w Trójmieście. Wszystko zabrałam? Chyba tak. No dobra, to idziemy. Okej, my już wyruszamy i dzisiejszą wycieczkę sponsoruje Ed Sheeran. Pytaliście, co dostałam od Emila. Od Emila dostałam płytę Eda, z której bardzo się cieszę, bo sama chciałam sobie ją kupić, więc będzie można posłuchać w samochodzie. Zaraz włożymy tutaj płytę. Ktoś też się mnie pytał, czy zrobię filmik, co dostałam na urodziny. Raczej nie, ponieważ już minęły te czasy, kiedy się dostawało prezenty od wszystkich. Także mamy płytę, będziemy słuchać. Fajnie jest wydana ta książeczka. O, idzie Emil. I co? O, idzie. Chusteczka. To jedziemy. Myślisz, że nie ma nic?
No nie ma, bo nacisnąłem. Czekaj, no jeszcze nie wczytał.
Nie wczytał.
Teraz tak.
<laughs> Szkoda, że nie ma tytułów piosenek, nie? <laughs> Mogłobyś czytać.
Być może są, tylko trzeba będzie zaktualizować ten komputer.
A może?
Mi nie było wolno kubka kupić sobie do kawy, ale Emil szklaneczki do domu to już może zabrać. Swoja wyżerka.
Tak, Aluś.
Pokaż tą swoją wyżerę. Ło, jaka radość.
Głodny jestem.
Najlepszy sos ever. Spokojnie, nie ucieknie ci jedzenie. Umówmy się tak. Za to, że ty masz dwie szklanki i chcesz je zabrać do domu, ja mam jeden kubek. Bo mi nie pozwoliłeś kupić kubka, a mamy więcej tych szklanek w tym momencie niż... A zobaczysz, jak się wyprowadzimy, to będziemy mieć mało swoich.
Ale będziemy mieć trzy.
Bo te różowe tylko są nasze, te niebieskie cztery są z mieszkania.
To będziemy mieć trzy już Coca-Coli.
Czemu?
Bo jeszcze jedną mam w samochodzie.
Kiedy byłeś w Maku?
Nie, ale nie byłem. Na kawie byłem.
Nie, nie, za darmo ci dali?
Na kawie byłem.
Kłamczuszek. Hej, jesteśmy już w Gdańsku. Dojechaliśmy. Teraz będziemy przy uczelni, którą już wam kilka razy pokazywałam we vlogu. Tak z nagrywania z ulicy. Także ciekawa jestem, jaka będzie w środku. Bo z tego, co widziałam na zdjęciach, no to wygląda jak prawdziwa uczelnia, a mój wydział w Toruniu to wyglądał jak ten, jak
Urząd miasta.
urząd, nie jak urząd, jak przychodnia mi się kojarzył. Taki mały i no w ogóle nie przypominał uniwersytetu, że tak powiem. Wiem, że to nie ma żadnego znaczenia, ale tutaj jest z zewnątrz przynajmniej nowocześnie wyglądający budynek i większy. Także zobaczymy, jak to w środku wygląda, bo jeszcze nie byłam. I zaniesiemy papiery, mam nadzieję, że wszystko będzie w porządku, a następnie jedziemy pewnie na Starówkę, bo moja siostra jest u fryzjera gdzieś w tamtych okolicach. Także pewnie wyskoczymy sobie razem na kawę albo coś zjeść, nie?
Na kawę.
Na kawę. Emil ziewa tutaj.
Tak, ja mam ziewającą się.
Ale wybaczamy mu, ponieważ specjalnie dla mnie wstał wcześniej i poszedł do pracy. Godzinę wcześniej chyba, nie? Wyszedłeś niż zwykle.
No.
Ale z własnej woli to zrobił. Prawda? Ja się oczywiście cieszę bardzo, ale żeby nie było, że ja cię zmuszałam, bo wiesz, ludzie różne rzeczy sobie dopowiadają.
Nie, nikt mnie nie zmuszał. Po prostu jak widziałem cię samą w Gdańsku, to ja po prostu załamałem.
Ale muszę się w końcu nauczyć tutaj jeździć kiedyś.
Ale to jak ja będę na miejscu, a nie w Toruniu.
No to jak będziemy wyjeżdżać, to też mi.
Nie.
Dlaczego? A kiedy mam się nauczyć?
No jak zaczniemy tu mieszkać.
No to już będzie za późno.
Nie, szybko się nauczysz.
Nie, nie, ja chcę wcześniej. <laughs> Ja bym wolała jednak, żeby to było wcześniej. O, no i w prawo tu gdzieś, nie? Nie, jeszcze kawałek.
Jeszcze kawałek. To jest przy... Nie.
Nieważne, mam nadzieję, że się nauczę. Boże, jak ja już chcę tutaj mieszkać, Emil. Ładną mamy pogodę.
Znowu.
Co właśnie zauważyłeś?
Że Mak jest blisko.
Pod samym wydziałem.
Się sam widziałem.
Znaczy chyba pod samym wydziałem, nie wiem, czy ten wydział jest w tym samym miejscu, ale...
Będę często do ciebie przyjeżdżał.
No trochę te okolice się różnią od okolic w Toruniu <laughs> przy moim wydziale, nie? Tu jaki ładny budynek. Tutaj byliśmy na łyżwach, nie?
Tak. No tu byliśmy.
Wydział Nauk Społecznych, tak? Bo ja nie mam okularów.
Tak.
No. Ładny budynek, co?
O.
Może to gdzieś indziej jest? Może tam? Szczerze nie wiem. Tu? Co widzisz?
D, B, A, C.
Co?
Albo jestem ślepy, albo nie wiem.
Ale ładnie.
Tam. Tylko który to jest?
201, 250 to tam.
Gdzie my jesteśmy?
Zobacz, jaka ładna kawiarnia. Ładnie. I wszystko załatwione. Nie mogę się napatrzyć, jak tu ładnie. Nie? Szybko poszło. <laughs> Kolejki zero.
No wiem, że kolejki będzie.
A się bałam, wiesz tam.
Że to masz takiego zawsze stresu, jakieś dziwne rzeczy, że to jest szok.
Przypomnę ci, jakiego ty ostatnio miałeś stresa.
No nie wiem.
Dokumenty złożone. Jedziemy teraz na Starówkę. Moja siostra wyszła już od fryzjera, czeka na nas, także jedziemy. I mam nadzieję, że znajdziemy jakieś miejsce parkingowe, bo no w sumie w czwartek o tej godzinie, ale w Gdańsku to może być i tak ciężko, nie? Ile nam zostało? Kawałek.
Objeżdżamy jakoś, bo tu jest jakiś korek.
Ładna tu pogoda. W porównaniu do Torunia, jak nas deszczem przywitał dzisiaj.
Słabo nam się trafiło, nie?
No. Nie wyrywa głowy.
The great yellow sun is reflecting in your deep blue eyes. The day has begun. You spin around, you spin around, you laugh to yourself. And I see you shine in every color, resting your head in my arms. You sing la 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 la. My God, I think I might be in love. Get rid of all your sorrows in the summer city. You'll never feel alone as long as you're with me. Get rid of all your sorrows in the summer city. There's no place on earth I would rather be. I found you today. It feels like it's been forever, laughing all day. We spin around, we spin around. Your hand reaches mine. Feels like I can do anything. Just give me a mountain to climb. You sing la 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 la.
Opuszczamy Gdańsk. Byliśmy na kawie Jak to się nazywało? Retro?
Tak.
W Retro. <laughs> I co? Potem poszliśmy na krótki spacerek po Starówce. Ile byliśmy? Pół godziny na spacerze?
No.
No tak łącznie z godzinę chyba byliśmy, czy dłużej?
No.
No z godzinę. Wypiliśmy sobie kawkę, pogadaliśmy i teraz czas wracać. Jedziemy jeszcze tylko zatankować samochód i wracamy do, chciałam powiedzieć do Włocławka, <laughs> do Torunia. Ale Emil, jakiego masz newsa dla naszych widzów?
Że dostałem się na studia?
Czyli oficjalnie już i ty, i ja na studiach w Trójmieście. Emil Gdynia, ja Gdańsk, chociaż jeszcze może się zmienić, jeżeli zmienię kierunek. Jeżeli się dostanę na inny, to być może będzie to inny wydział w innym mieście. Nie lubię tego słońca o tej godzinie, ale w Trójmieście.
Ale w Trójmieście.
No to jest wszystko dosyć blisko, nie? Także jesteśmy szczęśliwi. Emil już wcześniej zawoził dokumenty, mieliśmy vloga, także pewnie pamiętacie. A ja, no musiałam dzisiaj dopiero jak będzie lista kandydatów, także teraz czekam na listę przyjętych, <laughs> że na pewno jest wszystko ok. Wow.
Ludzie sobie jadą w ogóle na czerwonym. Przejedzie? Przejedzie.
Na pewno.
Tak. Tak, no ma tyle miejsca, że nie pytaj.
Myślałam, że tramwaj nam wjedzie w samochód. <laughs> Tak blisko.
Uroki Trójmiasta.
Trzeba będzie się nauczyć tu jeździć.
Znaczy...
Jakoś teraz się mniej boję. Kiedyś bym się bała, teraz już nie. <laughs> Ale mamy zielone, więc jedź.
Jadę, tu w ogóle wszyscy jadą, tu za mną, tu.
I coś jeszcze chciałam powiedzieć, Emil, i zapomniałam.
Nie wiem, mówiłaś o studiach. No i teraz pytanie, gdzie mam jechać prosto?
No co, po prostu chciałam powiedzieć, że się cieszę, że ostatecznie wylądujemy tam, gdzie mieliśmy wylądować.
Na samym początku.
Na samym początku właśnie. Tak żałuję, że od razu tu nie zamieszkaliśmy.
Też. No.
Ale może tak miało być.
Mam nadzieję, że tak miało być.
Może wtedy nasze życie wyglądałoby inaczej, Emil.
Może byśmy nie byli razem.
Może byśmy nie byli razem.
Tak to...
Dlatego lepiej, że tak wyszło, jak jest teraz.
Nie no, słuchaj, lepiej się jedzie pociągiem pół godziny niż 2 godziny, nie?
No właśnie tak stwierdziłam, że to w sumie była taka przygoda. 3 lata spędziłam w Toruniu, potem 2 w Gdańsku, będę miała co kiedyś opowiadać. A tak to bym była tylko 5 lat w Gdańsku. A tak jeszcze mam swój czas, żeby tu mieszkać.
Zawsze coś.
A tak bym Torunia nie poznała. A jednak piękne miasto.
Patrzę, że Toruń właśnie też jest ładnym miastem.
No ale jakoś tutaj mi się bardziej podoba. Zawsze jak tu przyjeżdżamy, to nie chcę się wracać.
No, to jest, ale to wiesz, że to też z Toruniem też tak było.
No było tak, ale tutaj dłużej będziemy wszystko poznawać, bo jest i Gdynia, i Sopot, i w Gdańsku jest o wiele jakby więcej jakichś miejsc czy knajp niż w Toruniu byś w tym samym czasie miał, nie?
No.
Także najważniejsze, że wszystko się udało.
Zobacz.
Zadzwonię zaraz do rodziców, tata się
Że?
Że się dostałeś.
No to dzwoń.
No to dzwonię i lubię, jak dzwonię do rodziców i go chwalę, nie?
Uwielbiam. Tylko powiedz mi teraz.
Czy wasi faceci też tak mają? Jedziemy zatankować i do domku.
I gave you attention when nobody else was paying. I gave you the shirt off my back, what you saying? To keep you warm. I showed you the game everybody else was playing. That's for sure.
Zaraz wysiadamy, to trzeba jeszcze przesłuchać. <laughs>
And tasted the sweet perfume of the mountain grass I rolled down.
To jest ryzykowne, nie?
Bardzo.
I was younger then.
YOLO!
I can't wait
To go home!
I'm on my way,
Jak pasuje!
driving at 90 down
Hej, jak widzicie, już wróciliśmy do domu, także idę zaraz się wykąpać, zmyć makijaż i czas spać niedługo, także postanowiłam już zakończyć tego vloga. Mam nadzieję, że trochę udało mi się dzisiaj ponagrywać. Dzień był bardzo udany i cieszę się, że Emil ze mną pojechał. No i tak, taki wypad, zawiezienie dokumentów, ale mimo wszystko było bardzo miło. Mieliśmy spacer po starówce, pięknej starówce, także dzień udany. A ja się z Wami żegnam, widzimy się już w kolejnym vlogu. Dajcie kciuka w górę, jeżeli Wam się podobało i do zobaczenia. Buziaki. Pa!